Grupa T Z M O to jest pięćdziesiąt sześć spółek zlokalizowanych w osiemnastu krajach na świecie. Jesteśmy producentem i dystrybutorem produktów medycznych, produktów higienicznych oraz produktów kosmetycznych. I z naszymi produktami docieramy do jednej trzeciej ludności świata. Podstawą naszej kultury organizacyjnej w T Z M O jest przede wszystkim innowacyjność, doświadczenie oraz odpowiedzialność. Są to trzy zasady, którymi staramy się kierować w biznesie, który prowadzimy, zarówno w Polsce, jak i na świecie. W kontekście transformacji cyfrowej, y, jesteśmy paperless, natomiast dążymy oczywiście do paper free office. Tuż po tym, jak uzyskaliśmy zgodę zarządu na wprowadzenie podpisów elektronicznych Autenti, skoordynowałem tak pracę, żeby skutecznie wprowadzić i zaimplementować podpis elektroniczny w całej grupie. Było to nie lada wyzwanie, bo wszystkich spółek mamy pięćdziesiąt sześć aż. Wyzwaniem przede wszystkim było wdrożenie podpisu elektronicznego we wszystkich spółkach z grupy. Możemy powiedzieć, że w większości spółek ten podpis został wdrożony. Mamy sukces, natomiast są rynki, na których z powodów uwarunkowań różnych lokalnych, prawnych nie mogliśmy tego podpisu elektronicznego wprowadzić. Nasze procesy były zbliżone do tego, jak wygląda procesowanie różnych dokumentów w urzędach. Przede wszystkim było to czasochłonne. Osoba, która była zainteresowana tym, żeby podpisać daną umowę, musiała zebrać parafki od wszystkich osób, na koniec od zarządu i to zajmowało sporo czasu. Po tym, jak wprowadziliśmy Autenti, ta praca sprowadza się przede wszystkim do tego, żeby wprowadzić dane kontrahenta, natomiast później proces dzieje się tak naprawdę w tle. Obecnie Autenti zaliczamy do tak zwanej wielkiej trójki, czyli do Google Workspace, Contract Lifecycle Management System i właśnie Autenti. Dzięki tym trzem narzędziom możemy powiedzieć, że jesteśmy zdigitalizowani i idziemy w kierunku Paper Free Office. Przed podjęciem decyzji przez zarząd T Z M O o wdrożeniu podpisu elektronicznego Autenti uczestniczyliśmy w wielu szkoleniach. Na jednym ze szkoleń padło hasło, że dzięki podpisom elektronicznym możemy zaoszczędzić tonę papieru oraz cysternę tuszu. Wiedzieliśmy, że to jest w pewnym sensie hasło marketingowe, natomiast wiedzieliśmy, że za tym wszystkim kryją się pewne dane. I te dane teraz już po czterech latach, odkąd korzystamy z podpisu elektronicznego Autenti, możemy powiedzieć, że są twarde.
Korzyści są wymierne, można powiedzieć, że namacalne. Miesięcznie przetwarzamy kilka tysięcy dokumentów na platformie. Staramy się monitorować to na bieżąco wielkości. Przede wszystkim jest to ilość umów, która jest procesowana. To jest pierwszy czynnik. Drugi czynnik to jest, w jak szybkim czasie te umowy są zamykane, czyli podpisywane. I trzeci czynnik to jest ilość dokumentów, która jest wycofywana z platformy. Przed wdrożeniem Autenti średni czas, jeżeli chodzi o kontrahentów z Polski, przy zamykaniu dokumentów można powiedzieć, że to były dwa tygodnie. Jeżeli chodzi o kontrahentów zagranicznych, z którymi mamy częsty kontakt, to można powiedzieć, że to były dwa trzy miesiące średnio. Po tym jak wdrożyliśmy Autenti, to ten czas mocno się skraca. Średnio procesujemy dokument w granicach trzydziestu godzin, natomiast coraz większy jest odsetek dokumentów, które staramy się zamykać w ciągu nawet kilku godzin, nawet jeżeli chodzi o kontrahentów zagranicznych. Osobami, które najczęściej korzystają z platformy Autenti, jest to kadra średniego szczebla oraz specjaliści. Zauważamy taką tendencję, że osoby im częściej korzystają z platformy, tym mniej popełniają błędów i tym mniej jest, mniejszy jest odsetek dokumentów, które są wycofywane z platformy. Najczęściej korzystamy z podpisu bazowego Autenti. Jeżeli chodzi o pozostałe funkcje, można do tego zaliczyć kolejność wpisywania osób. Jest to dla nas dość istotne z tego względu, że przed tym jak zarząd podpisze dany dokument, poszczególne osoby muszą się zaparafować, w tym prawnik, co zwiększa bezpieczeństwo pewnego obrotu. Dodatkowo korzystamy z funkcji informacji do umowy. Dzięki temu proces jest sprawniejszy i możemy poinformować kontrahentów o tym, jaki jest cel podpisania, żeby przejść przez to gładko. Polecamy współpracę z Autenti, przede wszystkim ze względu na kompleksowość usługi. Autenti zapewnia podpis elektroniczny, ale myślimy w kierunku oczywiście doręczeń, które niedługo wejdą w życie. Natomiast powody, które nas skłoniły do współpracy z Autenti, są dość proste. Można powiedzieć, że są trzy powody główne. Przede wszystkim jest to firma z polskim kapitałem, tak jak my. Drugi powód to jest cena. Trzeci powód to jest chęć mocnego wejścia tak naprawdę w e-podpisy i w digitalizację. Autenti daje nam dostęp do wiedzy oraz doświadczenia, natomiast z naszego punktu widzenia chcielibyśmy, żeby proces zamykania umowy skrócił się jeszcze bardziej, do kilku godzin nawet. W kontekście międzynarodowym chcielibyśmy, żeby Autenti było jeszcze bardziej rozpoznawalne globalnie, żeby nie było potrzeby dodatkowych tłumaczeń dla takich kontrahentów na przykład z rejonu jak Kaukaz, Stany Zjednoczone czy Maroko.